Dalej nie mam, słuchajcie, głowy do tego minifiga. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Klocek T V. Znów mamy kolejny odcinek naszego Lego Roomu. Jak w poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, troszeczkę Wam teraz poopowiadam. Mamy postawiony tutaj bank z fajnego zestawiku, dosyć starego. Tam mamy zrobione mm, fragment, fragment morza. On docelowo będzie większy, bo tu mam dwie płyty niebieskie zamontowane, natomiast docelowo ich będzie trochę więcej. No, powinny jeszcze dwie dojechać, więc powinny być w sumie cztery. Ja może Wam pokażę, jak to wygląda teraz. Tu mamy zrobione, e, zrobiony posterunek policji i obok niego jest e, więzienie na, na wodzie. Ja je zbudowałem w ten sposób, ale ja je chyba troszeczkę przebuduję ze względu na to, że ono jest zbyt blisko e, tego nabrzeża od, od e, posterunku policji. Ja też zmodyfikowałem e, płytę. Znaczy nie tyle, że zmodyfikowałem, co oryginalną płytę. E, ona chyba miała szesnaście razy szesnaście z tego co pamiętam. E, ją wyciągnąłem, zabrałem, bo ona była płaska taka jak, jak to. I zastąpiłem to takimi akurat miałem płytkami. Są trzy płytki w różnych rozmiarach, które tworzą jeden taki prostokąt, ale ja to zrobię troszeczkę inaczej. Zrobię to chyba tak, żeby to było tu wzdłuż, ze względu na to, żeby te więzienie było z dala od tej policji. No i też dodałem taki troszeczkę, jakby to powiedzieć, nadałem takiego charakteru, że tu są jakieś skałki. Ja te skały miałem wolne, luźne z miksa. Prawdopodobnie, jak już wspominałem, chyba z zestawu jakiegoś westernowego, ale z tego co mi wiadomo, on raczej będzie niekompletny. Mam jakieś drobne elementy. No może jeżeli się okaże kompletny, no to to zabiorę. Na chwilę obecną fajnie to wygląda jako taki mm, krajobraz, że to na przykład jakaś wyspa e, górzysta czy coś tego typu. Także tak na chwilę obecną to wygląda. Mamy dwie motorówki. E, mam jeszcze statek policyjny, który chciałem tu za, e, jakby usadowić, natomiast tu nie ma miejsca, więc e, na razie go postawię na tej płycie. E, zobaczcie, mamy posterunek.
Mamy ten mały pojazd policyjny. Gdzieś w komentarzach pisałem, że mam dla niego specjalne miejsce. No właśnie to jest ta makieta, której jakby długo nie zdradzałem, ale już, już możecie ją podziwiać. Mam nawet chyba ten klocek Police ze starym napisem, bez tego podkreślenia czerwonego i taką inną czcionką, jaki był w oryginale. Prawdopodobnie taki klocek, znaczy na pewno taki klocek mam w miksie. Jeżeli się okaże, że do niczego nie jest wykorzystywany, wyląduje on w tym samochodziku. <clears throat> Tam mamy zestaw, to jest zestaw ta motorówka i tamten samolot policyjny, tamten, tamten, tamten. Ja zrobiłem na chwilę obecną takie ala mini lotnisko. On sobie będzie na trawie siedział. Tu mamy helikopter. Mam jeszcze przygotowane dwa helikoptery, które też gdzieś tu będę musiał usadowić. I zobaczcie, tam mam tą moją straż pożarną, ten mod, dosyć duży. No słuchajcie, w porównaniu do tej policji, to ta policja jest mizerna, bo ona tak naprawdę ma dwa jakie, jakby pomieszczenia, jedno i, i dwa na piętrze dodatkowo. Dwa na dole i dwa na dwóch piętrach. Aż się zmachałem troszeczkę. A ten mój moc wyszedł no przepotężny. Na dobrą sprawę mo- można by go było, jeżeli wzorować się tą policją, to można by było z tej jednej straży pożarnej zrobić i straż, i szpital z tych klocków. Ale ja to tak na chwilę obecną zostawię. Stacja przewędrowała w inne miejsce, ale moim zdaniem doskonale się komponuje na środku jakby tych wszystkich skrzyżowań i uliczek. No i tu troszeczkę myjnia samochodowa wystaje na ulicę. Ja się zastanawiałem, czy tego jakoś nie zmodyfikować, ale stwierdziłem, że chyba nie ma sensu. Mógłbym ewentualnie wysunąć ją do wewnętrza, jakby na we, do wewnątrz tutaj tej ulicy, ale nie wiem, czy jest sens. Na razie tak zostawię. Tam mamy jakiegoś listonosza. Lotnisko, miejsce do lądowania dla śmigłowca, które okazało się, że ściana przeszkadza i ten, że śmigłowiec e, tak będzie spadał, a wiadomo, a w drugą stronę się nie mieści. Znalazłem za to drugi klocek, ten, którego brakowało ostatnio. Więc na chwilę obecną zrobimy sobie e, chyba lądowisko dla śmigłowca tu. Ja tą literkę H myślę, że po prostu przekleję i będzie tu lądowisko. Też będzie to dosyć ciekawie wyglądało, myślę. E, śmigła mają miejsce, żeby się obracać, więc teoretycznie e, śmigłowiec mógłby tutaj sobie lądować. E, no i to na chwilę obecną tyle. A, jeszcze tutaj mamy jakieś pseudoroboty drogowe oraz zepsuty samochód.
którego będzie holował nasz przecudowny holownik z lat dziewięćdziesiątych. Rewelacja. Ja teraz Wam pokażę, znaczy postawię w sumie aparat i będę nagrywał jeszcze zestawy, które będę dokładał, bo trochę ich mam. Na chwilę obecną zrobimy sobie mm, zamiast lądowiska tutaj, zrobimy sobie taki po prostu miejsce na coś, jeszcze w sumie nie wiem na co. Natomiast lądowisko sobie zbudujemy, myślę, na spokojnie w tym miejscu i to by było... O! Nie jest ta płytka jeszcze zamocowana, ale zobaczcie, tu możemy sobie zrobić lądowisko dla naszego śmigłowca. O, co wy na to? Myślę, że wygląda to dosyć ciekawie. Jest miejsce na obracanie śmigieł, czyli ten śmigłowiec w sumie mógłby w tym miejscu startować i lądować. To ja sobie później jakoś przyczepię. Tu jeszcze mamy barierki, które możemy sobie zamontować w tym miejscu, żeby nam tutaj minifigurki nie wypadły na przykład. Co jeszcze? No zaraz zobaczymy, co jeszcze. Mam kilka zestawów, które chciałbym tu usadowić. Zobaczcie, wpadają zestawiki. Mam... Oj, rozwalam trochę. Mam koparkę. Myślę, że zrobimy sobie taki ala plac budowy z koparką naszą. Na razie wsadzę bolec, niech sobie koparka będzie przyblokowana. Tutaj, o, zobaczcie. I zrobimy sobie jakiś mini plac budowy. Załóżmy, że będzie to tam. Widać? O, załóżmy, że ona sobie coś tam będzie kopała. To na później. Kolejne zestawy. To tak. Zobaczcie. Road Sweeper to się chyba tak nazywa, z tego co pamiętam. Mój stary czyściciel dróg. Fajnie się nada do miasta. Mam dwa śmigłowce, które mi się rozsypały. Ale zaraz je tutaj naprawię. I do tego jest jeszcze jeden motocykl, ze względu na to, że do drugiego nie znalazłem kierowcy. Zresztą do śmigłowca jednego też chyba nie ma kierowcy na chwilę obecną, czy pilota. I tu brakuje jednego klocucha, już sobie naprawiamy. I nasza Nasz czyściciel dróg trafi na jakąś ulicę. Może go zamontujemy. Nie wiem, jak myślicie. Może tu. Tylko nie wiem, czy nie będzie za dużo żółtych pojazdów. A, i chyba generalnie to powinno być z drugiej strony, żeby on czyścił jednak pobocze. To sobie zrobimy tak. O, i sobie jedzie i czyści. Elegancko. Czyści pobocze. Kolejna rzecz. Śmigłowiec. Naprawmy ten. Jeden jest chyba cały. Drugi się nieco rozsypał, ale już go naprawiamy. Mamy tutaj kolejny motorek. W sumie tam już są dwa. Możemy zrobić jakiś patrol drogowy. E, e, tego zestawu w sumie w recenzji jeszcze chyba nie było. E, więc może, e, nie wiem, w formie recenzji jakoś to byście chcieli? Może innym razem, może niekoniecznie dzisiaj, bo dzisiaj nie mam czasu na recenzję i w sumie nie mam też żadnych informacji na temat tych zestawów, więc może sobie odpuszczę. Natomiast yy, kiedyś sobie zrobimy recenzję. Yy, I o, jeszcze manetka jedna, która tu gdzieś wypadła. O, i gdzie te helikopterki postawimy? Tam gdzieś trzeba zamontować. Tam zrobimy lądowisko. Albo, albo zamontujemy może w formie... Ja dzisiaj nie będę zmieniał tego, mm, tego więzienia, bo ono jest dosyć <laughs> mocno przyczepione. Będę musiał trochę zburzyć, ale myślę, że może helikopter będzie krążył nad więzieniem. Jeżeli się uda w ogóle. Jeden będzie krążył nad więzieniem. Jeden jest tam. E, może też go gdzieś w tamtym kierunku hmm. usadowimy. No. Fajnie. Dwa śmigłowce nad więzieniem. Mam nadzieję, że tamten czarny nie spadnie, bo on jest dosłownie na jednym studzie zamocowany. Zaraz spróbuję go inaczej zamocować. No i ten w sumie bez pilota będzie sobie czekał jakby na, nazwijmy to, na lotnisku policyjnym tymczasowym.
Może tutaj. Jakiś tu motorek sobie jedzie. Ten nie spadnie, on jest taki na słowo honoru. Hmm. Obawiam się, że on może spaść i się roztrzaskać, a tego chciałbym mimo wszystko uniknąć. Więc montuję go. A, już odpada. Dobra, muszę zrobić go tak, zamocować, żeby przynajmniej na dwóch studach był zamocowany, bo z jednego to on się urwie jak nic i mi roztrzaska e, część posterunku plus te nabrzeże na pewno. No też możecie zauważyć, że na przykład ten napis policja, on jest w innym miejscu postawiony, ze względu na to, że ja je wykorzystałem te elementy, żeby mocować, łączyć ze sobą płyty. Tak samo jak wykorzystałem na chwilę obecną, tymczasowo oczywiście, płytki od minifigurek kolekcjonerskich, żeby te płyty mi się nie rozjeżdżały. Także tak to będzie wyglądało. Kolejny zestawik, już Wam pokazuję, co ja tu mam, co przyniosłem. Zobaczcie. Kolejny czyściciel. Tym razem ten nowszy. Mieliśmy kiedyś porównania. Tu u góry macie linka jakiegoś. Kiedyś były porównania do tych zestawów dwóch. Kiedyś robiłem i ten też, jako że jest kompletny, postanowiłem, że on też będzie sobie czyścił jakąś drogę i może postawmy go na razie w tym miejscu. Niech sobie czyści pobocze. No i samochód, który jest samochodem do tak zwanych napraw oświetlenia drogowego. Ja sobie też go wykorzystam w makietce. Dalej nie mam, słuchajcie, głowy do tego minifiga. Sorry za kamerę. Dalej nie mam głowy do minifiga, bo ja ich jeszcze nie pouzupełniałem i nie chciałem przyczepiać, mówię, pierwszej lepszej. Ja kiedyś coś znajdę i im zamontuję, żeby faktycznie to tak nie wyglądało byle jak. I ja sobie tutaj yy, Co my tu mamy w ogóle? Lampa zapasowa. Ja tu patrzę, ale o, zobaczcie. Tu jest to wyposażenie. Jak była recenzja tego zestawu, ja nie miałem tego wyposażenia. Znaczy nie pokazywałem wam jego, ale o, wiertareczkę na przykład damy mu do ręki i będzie tutaj coś sobie naprawiał. Plus mamy dwa. O. I mamy latarnię jeszcze. Słuchajcie, latarnia, która nie pamiętam tylko, czy była z tej strony, ale chyba jakoś tak. I do tego mamy lampę. O, i on sobie będzie coś tam przy tej lampie majstrował. I tu mamy dodatkowo śmietnik, więc ja to sobie mm, jakoś wykorzystam. Ja to roz, rozłożę, czyli zrobię tak, że, że w sumie nie wiem jak. Może nie. Może wykorzystam w całości. I tu sobie zamontuję płytki. Akurat tą. O! Mamy płytki, widać? Przybliżę troszeczkę. Tu mamy latarnię. Z tym, że ta latarnia w sumie tak się zastanawiam, że może tu postawimy sobie kosz na środku, a latarnię zamontujemy na przykład blisko, myślę jak, przejścia dla pieszych. Może nie na samym przejściu, bo tu są te przejścia. Zastanawiam się, jak to zrobić. A może tu? Może tu na razie. Będzie latarnia. Tu postawimy sobie samochodzik. Wsadzimy naszego mm, minifiga, który nie ma głowy, ale za to ma wiertarkę. Tak, i on coś tu będzie, yy, nie wiem jeszcze jak, może tak? Nie tak. Średnio mi tu się widzi w sumie. Powinien być inaczej. Mm, może tak, tak i w tą stronę. Ale to on zablokuje nam jakby cały, no nieważne. Na razie zostawimy to może w ten sposób. O. Bo mówię, że on blokuje teraz całe skrzyżowanie. Ale równie dobrze można to skrzyżowanie zablokować e, tymi blokadami. Też w sumie nie jest jakoś źle, ja tak uważam. Słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to w sumie by mogło być tyle, żeby nie przedłużać. Natomiast dalsza część tego odcinka będzie po prostu w kolejnym, tak? Ze względu na to, że odcinek mi się nagrał dosyć sporawy, postanowiłem, że go przetnę na pół i zobaczycie resztę w kolejnym odcinku. Także dzięki, że byliście z nami. E, zostawcie jakąś łapeczkę, żeby było miło. Oczywiście subika, dzwoneczek możecie też kliknąć i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!